Nowy rok zawsze przynosił poczucie nowych początków, ale tym razem przyniósł niepokojącą niespodziankę. Zadzwonił dzwonek do drzwi, przeszywając ciszę mojego małego, przytulnego domu. Spodziewając się może sąsiada lub spóźnionego kuriera, od niechcenia otworzyłem drzwi. Serce wskoczyło mi do żołądka. Na progu stały dwie postacie z mojej przeszłości, których nigdy więcej nie chciałam zobaczyć. Moja siostra Claire i mój były mąż Ethan. Claire, ze swoim wiecznie zadowolonym z siebie uśmiechem, wyglądała niemal triumfalnie stojąc obok Ethana. Obecność Ethana była jak ponownie otwarta rana, a jego wyraz twarzy był mieszanką arogancji i fałszywej litości. Minęły trzy lata, odkąd ostatni raz ich widziałam, a oni byli tutaj, jakby nigdy nie zburzyli mojego świata. Dlaczego tu jesteś? Mój głos był drżącym szeptem, zdradzającym mój szok. Śmiech Claire był jak gwoździe na tablicy. Spójrz, Ethan, zaniemówiła. Co się stało, Anno? Nie cieszysz się, że widzisz swoją kochaną siostrę i kochającego byłego męża? Ethan oparł się o framugę drzwi, jego spojrzenie skanowało pokój za mną. Tak, Anno, pomyśleliśmy, że złożymy wizytę. Zobaczyć, jak to stare miejsce radzi sobie bez nas. Zacisnęłam pięści, walcząc z chęcią zatrzaśnięcia im drzwi przed nosem. To już nie jest twoje miejsce, Ethan, a ty, Claire, też nie masz tu nic do roboty. Ich uśmieszki tylko się poszerzyły, gdy próbowałam ustąpić. Następne słowa Ethana były jak policzek. Wiesz, Anno, naprawdę żałuję, że kiedykolwiek się z tobą związałem. Co za strata moich najlepszych lat. Claire wtrąciła się, jej głos ociekał kpiącym współczuciem. Biedna Anna, zawsze słaba, nawet w małżeństwie. Ich okrutne słowa zabolały, ale zanim zdążyłam zareagować, głos z tyłu zaskoczył nas wszystkich. Kto stoi przy drzwiach, Anno? To był mój ojciec, George, którego nie spodziewałam się aż do późniejszego wieczora. Jego niespodziewana obecność wytrąciła Claire i Ethana z równowagi. Uśmiechy zniknęły z ich twarzy, gdy niezręcznie zmienili postawę. Tato, wcześnie wróciłeś, udało mi się powiedzieć. W moim głosie słychać było ulgę. Oczy George'a zwęziły się, gdy spojrzał na rozgrywającą się przed nim scenę. Claire. Ethan. Co wy tu u licha robicie? Ich opanowanie rozpadło się, pewna siebie fasada rozpłynęła się pod surowym spojrzeniem mojego ojca. Przez chwilę panowała cisza, a między nami unosiło się napięte powietrze. Przerwał ją dopiero niepewny głos Claire. Chcieliśmy tylko życzyć Annie szczęśliwego nowego roku. Niedowierzanie George'a było namacalne.
Naprawdę, po latach milczenia nagle przypominasz sobie o więzach rodzinnych w Nowy Rok. Jego ton był lodowaty, sugerując niewypowiedziany gniew i rozczarowanie. Ethan odchrząknął, próbując odzyskać spokój. Cóż, mieliśmy też kilka wiadomości do przekazania. Ale może to nie jest odpowiedni moment. Wiedziałem, że w ich wizycie było coś więcej niż tylko powitanie Nowego Roku. Ich niespodziewane przybycie, zadowolone spojrzenia, zawoałowane obelgi, to wszystko było zbyt znajome. Ten sam stary schemat oszustwa i manipulacji. Ale tym razem nie byłam tą samą osobą, którą zostawili. Gdy niezręcznie się wymówili, obiecując wrócić innym razem, zamknąłem drzwi z mieszaniną ulgi i strachu. Ich powrót mógł oznaczać tylko jedno: znów szykowały się kłopoty. Po wyjściu Claire i Ethana w domu zapanowała przytłaczająca cisza. Mój ojciec, George, siedział naprzeciwko mnie, marszcząc brwi z niepokojem. Anna, o co w tym wszystkim chodziło? Dlaczego oni wrócili? A westchnęłam, czując ciężar lat tłumionych wspomnień. Nie wiem, tato, ale w przypadku Claire i Ethana nigdy nie dzieje się to bez powodu. George skinął głową, a jego wyraz twarzy pociemniał. Pamiętam, jak to się skończyło. Jak cię zdradzili, nie jesteś im nic winna, Anno. Doceniałem jego wsparcie, ale była część historii, której nawet on w pełni nie rozumiał, głębia manipulacji i oszustwa Claire. To sięgało naszego dzieciństwa, czasu, który powinien być wypełniony niewinnymi wspomnieniami, ale zamiast tego był naznaczony egoizmem Claire. Tato, pamiętasz moje dziesiąte urodziny i porcelanową lalkę, którą dostałam od babci? Zapytałam ze smutkiem w głosie. Twarz George'a złagodniała. Oczywiście, że kochałaś tę lalkę. Przytaknęłam, wspomnienie było żywe w mojej głowie. Claire połamała ją celowo, ale płakała i powiedziała mamie, że to był wypadek, że to ja ją przewróciłam. George wyglądał na zaskoczonego. Nigdy o tym nie wiedziałem. Twoja matka zawsze mówiła, że to był wypadek. To był dopiero początek, kontynuowałem, na nowo otwierając stare rany. Zawsze zgrywała niewiniątko i to na mnie zrzucała winę. Wiedziała dokładnie, jak manipulować wszystkimi wokół siebie. Widziałam żal w oczach George'a. Świadomość tego, czego nie widział przez te wszystkie lata. Przepraszam, Anno. Powinienem był to przejrzeć. To nie twoja wina, tato. Wszyscy daliśmy się nabrać na sztuczkę Claire. Przerwałem, biorąc głęboki oddech. Nawet z Ethanem ograła nas oboje. Zasługują na siebie. George sięgnął naprzeciwko, chwytając moją dłoń w mocny, pocieszający uścisk. Liczy się to, że jesteś teraz wolna od ich toksyczności.
Nie pozwól im wciągnąć cię z powrotem w ich dramat. Przytaknęłam, starając się zdobyć na uśmiech. Rozmowa z ojcem jasno pokazała, że przeszłość nie była tak pogrzebana, jak miałam nadzieję. Powrót Claire i Ethana nie był zwykłą wizytą. Był zwiastunem nadchodzących zawirowań. Tej nocy nie mogłem zasnąć. Wspomnienia manipulacji Claire. Sposób, w jaki zawsze przewyższała mnie w oczach rodziców. Sposób, w jaki bez wysiłku odciągnęła ode mnie Ethana. Wszystko to wirowało mi w głowie. Jej powrót oznaczał, że coś knuje. I nie mogłem nic poradzić na to, że czułem strach przed tym, co miało nadejść. Ale pośród zawirowań myśli zaczęło kształtować się zdecydowane postanowienie. Tym razem nie będę bierną ofiarą. Postawię się Claire i Ethanowi, bez względu na ich grę. Tym razem byłam gotowa do walki. W następnych dniach, po wizycie Claire i Ethana prześladowały mnie ich słowa i uśmieszki. Rzuciłam się w wir pracy, próbując odwrócić swoją uwagę, ale przeszłość nie chciała pozostać pogrzebana. Wspomnienie mojego małżeństwa z Ethanem, niegdyś wypełnionego miłością i obietnicą, teraz czułam się jak ciernista ścieżka, po której musiałam stąpać boso. Zaczęło się pięknie. Ethan był czarujący, uważny i miał wszystko, czego chciałam od partnera. Byliśmy szczęśliwi, a przynajmniej tak mi się wydawało. Ale potem przyszły subtelne zmiany, późne noce, niewyjaśnione nieobecności, wymijające odpowiedzi. Ufałam mu, ignorując dręczące wątpliwości i podszepty intuicji. Aż pewnego wieczoru zasłona się uchyliła. Wróciłam do domu wcześnie z podróży służbowej. A w moim sercu mrowiło oczekiwanie na zaskoczenie Ethana. Ale niespodzianka była moja. Znalazłem Ethana i Claire razem, ich śmiech odbijał się echem w naszym salonie, scena, która wstrząsnęła moim światem. Konfrontacja, która potem nastąpiła, była mieszaniną łez, oskarżeń i gorzkich prawd. Claire, z charakterystycznym dla siebie brakiem skruchy, po prostu wzruszyła ramionami, a jej słowa przeszyły mnie na wskroś. Zawsze byłaś zbyt zajęta swoją małą pracą, Anno. Ethan kogoś potrzebował, a ja tam byłam. To nie nasza wina, że nie potrafiłaś utrzymać zainteresowania męża. Usprawiedliwienie Ethana było równie zimne. Myślałem, że cię kocham, Anno, ale Claire jest inna, ekscytująca. Nigdy do siebie nie pasowaliśmy. Ich zdrada była mieczem obosiecznym, wbijającym się głęboko w moje serce i zaufanie. Rozwód nastąpił szybko, a Ethan i Claire nie ukrywali swojego związku. Musiałam pozbierać kawałki mojego zniszczonego życia, czując się głupia i zdradzona. Teraz, gdy siedziałem w swoim biurze, Wspomnienia gryzły mnie w głowie, a gniew kipiał we mnie. Jak śmieli wrócić do mojego życia po tym, co zrobili? Jak śmieli myśleć, że mogą znowu zakłócić mój spokój? Ale to było coś więcej niż gniew. To było palące pragnienie zemsty. Chciałam, by poczuli choć ułamek bólu, który mi sprawili. Idea zemsty, niegdyś obca i niesmaczna, teraz wydawała się jedynym sposobem na zamknięcie tego bolesnego rozdziału mojego życia. Podjąłem decyzję. Skonfrontuję się z nimi, zażądam odpowiedzi. Ale tym razem nie będę zaskoczoną żoną ze złamanym sercem. Będę silna i nieugięta. Już raz mnie nie docenili. Nie popełnię tego samego błędu ponownie. Podniosłam telefon i wybrałam numer Ethana. Mój głos był spokojny, a determinacja stanowcza. Ethan, musimy porozmawiać. Spotkajmy się w kawiarni na Piątej ulicy. Jutro w południe. Jego zaskoczone zająknięcie było małym zwycięstwem. Ale to wystarczyło. Jasne, Anna. W takim razie jutro. Rozmowa dobiegła końca i po raz pierwszy od wielu dni poczułam kontrolę. Gra się rozpoczęła i tym razem grałem o zwycięstwo. Kawiarnia tętniła życiem, gdy dotarłam na miejsce. Zauważyłam Ethana siedzącego przy stoliku w rogu, z napiętą postawą. Kiedy podeszłam, jego próba swobodnego uśmiechu nie dotarła do jego oczu. Anna, dzięki za przybycie. A je nie była pewna, czy będziesz chciała mnie widzieć, zaczął, a w jego głosie słychać było udawaną troskę. Nie chcę, odpowiedziałam ostro, zajmując miejsce naprzeciwko niego. Ale potrzebuję odpowiedzi. Dlaczego ty i Claire wróciliście do mojego życia? Ethan poruszył się niewygodnie. Posłuchaj, Anno, nie układało nam się najlepiej. Po cóż, po tym jak wyjechaliśmy, mieliśmy ciężkie chwile. Czułam gorzką satysfakcję, widząc jego niepokój. Ciężkie czasy? Oczekujesz ode mnie współczucia? Nie, oczywiście, że nie, jąkał się. Po prostu Claire jest w ciąży. Pomyśleliśmy, że nadszedł czas, aby naprawić stosunki, no wiesz. Dla dobra rodziny. Jego słowa uderzyły we mnie jak zimna fala. Claire w ciąży. Część mnie poczuła ból, ale szybko został on przyćmiony przez sceptycyzm. I myślisz, że ja bym to zrobił? Co? Powitać cię z otwartymi ramionami? Zapytałam z niedowierzaniem w głosie. Nie chodzi tylko o to, powiedział Ethan, unikając mojego spojrzenia. Jest jeszcze kwestia spadku, majątku twojego ojca. A więc to był prawdziwy powód ich nagłego pojawienia się. Nie było to poczucie winy ani pragnienie pojednania. To była chciwość. Masz tupet, Ethan.
Oszukujesz, odchodzisz, a teraz wracasz po pieniądze? Czułem, jak wzbiera we mnie gniew, a mój głos staje się coraz głośniejszy pomimo publicznego otoczenia. Ludzie mogą się zmienić, Anno. Wiele przeszliśmy. Chcemy tylko zacząć od nowa, być rodziną. Błagał. Rodziną zbudowaną na kłamstwach i oszustwach, odparłam, a moje serce zaczęło bić ze złości. Wtedy mój telefon zawibrował. To była wiadomość od Claire. Musimy porozmawiać. Sam na sam, u mnie. Dziś wieczorem. Spojrzałam na Ethana i podjęłam decyzję. Powiedz Claire, że spotkamy się wieczorem. Ale nie popełnij błędu, Ethan, to nie jest spotkanie rodzinne. To ja wyrównuję rachunki. Twarz Ethana wykrzywiła mieszanka zaskoczenia i troski. Gdy wstałam, by odejść, poczułam dziwne poczucie siły. Zbyt długo byłam ofiarą ich samolubnych działań. Ale teraz sytuacja się odwróciła. Wyszłam z kawiarni, zostawiając Ethana za sobą, a w mojej głowie kłębiło się od możliwości. Dzisiejsze spotkanie z Claire będzie czymś więcej niż tylko konfrontacją. To będzie początek mojej zemsty, szansa na odzyskanie godności i sprawienie, że pożałują, że kiedykolwiek mnie skrzywdzili. Po zostawieniu Ethana w kawiarni, mieszanka emocji zawirowała we mnie. Złość, zdrada, ale przede wszystkim nowo odkryta determinacja. Gdy jechałem do domu, w głowie kłębiły mi się plany na wieczorną konfrontację z Claire. Musiałem być przygotowany, by przeciwstawić się jej manipulacyjnym taktykom. Gdy zbliżał się wieczór, stanęłam przed lustrem, kradnąc samą siebie. Odbicie pokazywało kobietę zmienioną przez przeciwności losu, już nie naiwną dziewczynę, która kiedyś uległa urokowi Ethana lub została przyćmiona przez oszustwo Claire. Dziś wieczorem stanęłam twarzą w twarz ze swoją przeszłością, gotowa stawić jej czoła i przezwyciężyć ją. Dom Claire wyraźnie kontrastował z moim, wystawny, ostentacyjny, świadczący o powierzchownych wartościach jej i Ethana. Zapukałam do drzwi, moje serce waliło, ale moja determinacja była silna. Drzwi otworzyły się i stanęła w nich Claire, tak opanowana i arogancka jak zawsze. Anna, wejdź. Cieszę się, że ci się udało. Jej ton był protekcjonalny, jakby robiła mi przysługę, wpuszczając mnie do swojego domu. Weszłam do środka, skanując wzrokiem ekstrawagancki wystrój. Więc, Claire, dlaczego tu jestem? Czego ode mnie chcesz? Zapytałam, przechodząc do sedna. Claire poprowadziła mnie do salonu, jej ruchy były pełne gracji.
A jednocześnie wyrachowane. Chciałam z tobą porozmawiać, jak siostra z siostrą. Minęło zbyt wiele czasu, a wraz z narodzinami dziecka pomyślałam, że czas zakopać topór wojenny. Prawie się roześmiałem z jej zuchwałości. Zakopać topór wojenny? Po tym, jak ukradłaś mi męża, a teraz wróciłaś po spadek po moim ojcu, wyraz twarzy Claire stwardniał na chwilę, zanim odzyskała spokój. Anno, bądźmy praktyczni. Ethan i ja potrzebujemy stabilności finansowej dla naszego dziecka. Majątek twojego ojca może w tym pomóc. Jej rażąca chciwość była odrażająca. Oczekujesz, że po tym wszystkim, co zrobiłeś, po prostu oddam to, co mi się należy. Nie chodzi tylko o pieniądze, Anno, powiedziała Claire. Jej głos ociekał fałszywą szczerością. Chodzi o rodzinę. W końcu nadal jesteśmy siostrami. Wpatrywałam się w nią z niedowierzaniem. Straciłaś prawo do nazywania mnie siostrą w chwili, gdy mnie zdradziłaś. Zapadła cisza, napięcie zawisło między nami. Wtedy fasada Claire pękła, a jej prawdziwa natura wypłynęła na powierzchnię. W porządku. Jeśli chcesz być samolubna, porozmawiajmy o kwestiach prawnych. Wiesz, że testament ojca faworyzuje pierwszego wnuka. Moje dziecko zapewni, że Ethan i ja otrzymamy spadek. Jej słowa uderzyły mnie jak fizyczny cios. To była jej gra, wykorzystać ciążę jako dźwignię, by zmanipulować testament ojca na swoją korzyść. Jesteś niewiarygodna, Claire. Myślisz, że możesz po prostu manipulować wszystkimi i wszystkim na swoją korzyść, ale nie tym razem. Nie pozwolę ci na to. Mój głos był stanowczy, nieugięty. Claire uśmiechnęła się, a w jej oczach pojawiło się zimne, wyrachowane spojrzenie. Zobaczymy, Anno. Zobaczymy, jak długo będziesz w stanie udawać sprawiedliwą. Odwróciłam się, by odejść, a w głowie kołatała mi się bezduszność Claire. Gdy odjeżdżałam od jej domu, w mojej głowie zaczął formować się plan. Claire i Ethan grali w niebezpieczną grę, ale teraz znałam jej zasady. Nadszedł czas, aby dowiedzieli się, że nie jestem już biernym graczem w ich pokręconej grze. Dni następujące po spotkaniu z Claire spędziłem w stanie podwyższonej czujności, przygotowując się do nieuniknionej bitwy prawnej o majątek mojego ojca. Szukałem porady prawnej, zdeterminowany, by chronić to, co słusznie należało do mnie i dziedzictwo mojego ojca przed chciwymi szponami Claire i Ethana. Gdy zagłębiłam się w prawne zawiłości, dotarła do mnie szokująca wiadomość.
Biznes Ethana, który rozpoczął z taką brawurą, upadł. Tonęli w długach, a ich wystawny styl życia był nie do utrzymania. To odkrycie rzuciło nowe światło na ich nagłe pojawienie się i desperację w poszukiwaniu spadku. Spotkałem się z moją prawniczką, bystrą kobietą o imieniu Harper, aby omówić naszą strategię. Są osaczeni finansowo i prawnie, powiedziała, skanując dokumenty. Twierdzenie twojej siostry, że testament faworyzuje pierwszego wnuka, nie ma solidnych podstaw prawnych. Możemy z tym walczyć. Jej pewność siebie była uspokajająca, ale wiedziałem, że Claire i Ethan łatwo się nie poddadzą. Byli jak osaczone zwierzęta, nieprzewidywalni i niebezpieczni. Moja determinacja została przetestowana wcześniej, niż się spodziewałem. Pewnego wieczoru, gdy wróciłam do domu z pracy, zastałam Claire czekającą na progu, z wyrazem twarzy będącym mieszanką buntu i desperacji. Anna, musimy porozmawiać, powiedziała, a jej głos był nietypowo drżący. Spojrzałam na nią wojowniczo. Nie mam ci nic do powiedzenia, Claire. Ta sprawa jest teraz w rękach prawników. Zrobiła krok do przodu, blokując mi drogę. Proszę, Anno, nie jestem w ciąży. To było kłamstwo, głupi plan, który wymyśliliśmy z Ethanem, by zmienić wolę ojca na naszą korzyść. Jej wyznanie, choć szokujące, nie zaskoczyło mnie. To było tylko kolejne oszustwo na ich długiej liście manipulacji. Więc przez cały ten czas kłamałaś. Co teraz, Claire? Gotowa przyznać się do porażki? Zapytałem zimnym głosem. Oczy Claire zalały się łzami, ale mnie to nie poruszyło. Nie wiem, co robić. Biznes Ethana jest zrujnowany. Tracimy wszystko. I potrzebuję twojej pomocy, Anno. Jej prośba o pomoc po całym bólu, który spowodowała, była prawie śmieszna. Chcesz mojej pomocy? Po tym wszystkim, co zrobiłaś. Naprawdę masz urojenia. Chwyciła mnie za ramię z desperacją w głosie. Proszę, Anno, jestem twoją siostrą. Pamiętasz, jakie byłyśmy przed tym wszystkim? Odsunęłam się, jej dotyk był dla mnie odpychający. Siostra, którą znałam, umarła w chwili, gdy mnie zdradziłaś. Dokonałaś wyboru, Claire. Teraz żyj z tym. Zostawiając Claire samą, wszedłem do domu, zamykając drzwi przed nią i naszą wspólną przeszłością. Poczucie ostateczności było wyzwalające. Nie byłem już związany łańcuchami naszego toksycznego związku. Tej nocy, gdy siedziałem sam w ciszy mojego salonu, zdałem sobie sprawę, że to było coś więcej niż tylko walka o spadek. To była walka o moje własne wyzwolenie. Szansa.
By w końcu zamknąć rozdział zdrady Claire i Ethana i ruszyć dalej ze swoim życiem. Kolejne tygodnie to wir postępowań sądowych i napiętych negocjacji. Desperacja Claire i Ethana stawała się coraz bardziej widoczna wraz z eskalacją ich problemów finansowych. Mimo to pozostałem nieugięty, wspierany przez wiedzę panny Harper i moją własną nowo odkrytą siłę. Nadszedł dzień decydującej rozprawy sądowej. Sala sądowa była zimna i sterylna, co wyraźnie kontrastowało z gorącymi emocjami, które kipiały pod powierzchnią. Ethan i Claire siedzieli razem, udając jedność, ale napięcie było widoczne w ich zmęczonym wyglądzie. Gdy rozpoczęło się postępowanie, panna Harper była metodyczna i precyzyjna, rozbierając każdy z argumentów Claire i Ethana z prawniczą przenikliwością. Kłamstwo Claire na temat jej ciąży zostało ujawnione, co jeszcze bardziej osłabiło ich pozycję. Patrzyłam, jak do Claire dociera rzeczywistość jej sytuacji. Pewna siebie, manipulująca siostra, którą kiedyś znałam, zniknęła. Zastąpiona przez skorupę dawnej siebie, pochłoniętą konsekwencjami swoich działań. Podczas przerwy Claire podeszła do mnie z błaganiem w oczach. Anno, proszę. Wiem, że nie zasługuję na twoją łaskę, ale jesteśmy zrujnowani. Nie mamy nic. Jej słowa, które kiedyś były w stanie mnie ukołysać, teraz padły na głuche uszy. Sama to na siebie sprowadziłaś, Claire. Wybrałaś chciwość i oszustwo. Teraz musisz zmierzyć się z rezultatami. Ostateczny wyrok był dla mnie zdecydowanym zwycięstwem. Sędzia orzekł na moją korzyść, zapewniając, że spadek pozostanie prawowicie mój. Claire i Ethan opuścili salę sądową pokonani, a ich plany rozsypały się w proch. Ale kiedy wychodziłem, wypełniło mnie poczucie zamknięcia. To nie było tylko prawne zwycięstwo, to był osobisty triumf nad duchami mojej przeszłości. Upadek Claire i Ethana był karmiczną sprawiedliwością, na którą zasłużyli, ale dla mnie było to wyzwolenie z łańcuchów zdrady i krzywdy. W kolejnych dniach skupiłam się na odbudowie swojego życia. Wolnej od cieni Claire i Ethana. Rana, którą pozostawili, zawsze będzie częścią mnie, ale już mnie nie definiuje. Stałem się silniejszy, bardziej odporny i lepiej rozumiałem, kim jestem i za czym się opowiadam. I tak, gdy pewnego wieczoru siedziałem w ogrodzie, obserwując zachód słońca, zdałem sobie sprawę, że prawdziwym zwycięstwem nie była zemsta ani cierpienie tych, którzy mnie skrzywdzili. Polegało ono na spokoju i sile, które odnalazłem w sobie, zdolności do pójścia naprzód i obietnicy nowych początków.